Dzisiaj podpowiadamy troszeczkę na Państwa pytania. Jednym z pytań było to, czy w trakcie usuwania ósemki zęba mądrości może dojść do porażenia nerwu twarzowego. Szanowni Państwo, no stomatolog musiałby być nieco frywolny, żeby uszkodzić nerw twarzowy. O to trudno. W trakcie usuwania takiego zęba faktycznie może dojść do uszkodzenia nerwu czasowego lub stałego, ale bardziej jest to nerw zębodołowy dolny lub nerw językowy. Zaraz opowiemy o tym na przykładzie, na modelu. Jeżeli chodzi zaś o uszkodzenia takie czasowe, to wynika z tego, że po takim zabiegu może dojść do powstania na przykład dużego obrzęku lub krwiaka, który uciska na nerw. I wówczas przez czas jakiś e, mamy takie zaburzone czucie. Jednakże jest to objaw przemijający. No a teraz do przykładu na modelu. Tutaj widzimy tą żółtą niteczkę, to jest nerw zębodołowy dolny. On sobie wchodzi tutaj w kość i często bywa tak, że ząb ósmy korzeniami oplata ten nerw. No i wówczas w trakcie usuwania takiego zęba faktycznie może dojść do uszkodzenia tego nerwu zębodołowego dolnego. Inny nerw, na który trzeba uważać, jest to nerw językowy, którego akurat tutaj nie ma, ale on sobie biegnie tutaj tak po wewnętrznej stronie gałęzi żuchwy i łatwo w trakcie na przykład cięcia albo odpreparowywania tkanek taki nerw uszkodzić. Co zrobić, żeby mieć jakąś taką większą pewność, że nie dojdzie do porażenia nerwu zębodołowego dolnego, jego uszkodzenia? Jeżeli mamy takie przypadki wątpliwe, gdzie na zdjęciu panoramicznym korzeń zęba rzutuje na nerw zębodołowy dolny, weźmy sobie, że tutaj mamy ósemkę i ona obejmuje tą niteczkę tutaj w środku, wówczas dobrze jest zrobić tomografię komputerową, żeby mieć większe rozeznanie w sytuacji i podjąć dla siebie najlepszą decyzję, czy taki ząb usuwać. Dziękuję.